Powiemy o obchodach Dnia Strażaka, o zawodach motocrossowych na Plebance i o więcborskiej majówce. Ale nasz program rozpoczniemy od 35-lecia pomocy społecznej w Więcborku.
Jesteśmy wdzięczni za to, że jesteście w takiej liczbie, jaką widzimy dzisiaj, co świadczy o tym, że chyba nas lubicie i doceniacie to, co robimy.
Najpierw była to opieka, później pomoc społeczna, teraz usługi. W połowie kwietnia uroczyście świętowano 35-lecie pomocy społecznej w Więcborku. To właśnie w 1990 roku powołano do życia Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Dzisiaj instytucja funkcjonuje już jako Centrum Usług Społecznych.
To także doskonała okazja do podziękowania wszystkim. Wszystkim, którzy przyczynili się do rozwoju lokalnej polityki społecznej. To spotkanie jest wyrazem naszej wdzięczności. Mówi się, że sukces ma wielu ojców. Wszyscy zaproszeni obecni tutaj w dniu dzisiejszym goście przyczyniają się na co dzień do rozwoju naszej lokalnej, powiatowej polityki społecznej.
Przez te 35 lat trzech dyrektorów oraz dziesiątki pracowników współtworzyło historię tej niezwykłej jednostki. Dziękuję również wszystkim obecnym oraz dotychczasowym pracownikom, którzy przez 35 lat wspólnie byli wsparciem dla mieszkańców gminy Więcbork. Obecnym pracownikom oraz pani dyrektor życzymy wielu sukcesów, radości, zdrowia, satysfakcji z realizowanych projektów, niegasnącej pasji oraz zrozumienia i szacunku mieszkańców gminy Więcbork. Bardzo serdecznie dziękuję.
Mieliśmy przyjemność na poprzedniej sesji jako radni Rady Miejskiej w Więcborku obejrzeć i wysłuchać tego, co robi Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w zeszłym roku i teraz CUS. Chciałabym serdecznie podziękować w imieniu tutaj wszystkich radnych, którzy są obecni na dzisiejszym spotkaniu, ale chciałabym podziękować przede wszystkim Tomkowi Siekierce za to, że Przekazał ten Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej tak wspaniałej osobie, jak jest Hania. Na ostatniej sesji mówiliśmy, że ona już jest praktycznie nasza i za to serdecznie dziękujemy. Wpisała się w gminę Więcbork wspaniale i za to serdecznie dziękujemy. Dziękujemy wszystkim pracownikom za ich empatię, bo to jest najważniejsze. Że nie ten człowiek, który przychodzi do państwa, nie jest petentem, tylko po prostu kimś, komu trzeba pomóc. Bardzo serdecznie dziękuję i na ręce pani dyrektor składamy serdeczne podziękowania.
Przewodnicząca Rady Miejskiej w Więcborku.
Gratuluję bardzo serdecznie tych 35 lat, jak ten czas szybko przeleciał. I gratuluję oczywiście przekształcenia Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Centrum Usług Społecznych. Jestem przekonana, że będzie to służyło przede wszystkim dobru naszych mieszkańców, naszej gminy, ale też całego powiatu, bo już w Sępólnie też mamy Centrum Usług Społecznych, więc dzieje się bardzo dużo, jest ogromna aktywność, za to bardzo serdecznie dziękuję. Ze swojej strony oczywiście deklaruję w pełni pomoc i jeżeli w czymkolwiek mogłabym wesprzeć Państwa, to jak zawsze wiecie, że możecie się do mnie dodzwonić i możemy osobiście się spotkać i porozmawiać. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję, że mogę z Państwem być.
Pani Iwona Kozłowska, posłanka na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za tak miłe słowa. My co chwilę spotykamy się z miłym słowem, gestem z Państwa strony. Jesteśmy wdzięczni za to, że jesteście w takiej liczbie, jaką widzimy dzisiaj, co świadczy o tym, że chyba nas lubicie i doceniacie to, co robimy.
Początek maja to tradycyjnie oprócz długiego weekendu także święto wszystkich strażaków, zarówno tych zawodowych, jak i ochotników. Tegorocznym gospodarzem święta strażaków była OSP Sypniewo, gdzie druhowie odebrali podziękowania i odznaczenia ze złotymi odznakami na czele. Były także gratulacje i upominki za Mistrzostwo Polski w halowej piłce nożnej.
Dziękuję za Waszą codzienną gotowość do niesienia pomocy, zaangażowanie w rozwój ochrony przeciwpożarowej, wieloletnią współpracę na rzecz poprawy bezpieczeństwa mieszkańców. Wasza służba oparta na poświęceniu, braterstwie, odwadze, nie tylko powód do dumy, ale także inspiracja dla innych.
Życzę Wam wszelkiej pomyślności, dużo zdrowia, satysfakcji oraz bezpiecznych powrotów z każdej akcji.
W imieniu Pani Przewodniczącej Rady Miejskiej oraz własnym, ale przede wszystkim mieszkańców gminy Więcbork chciałbym Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za Waszą czujność, za Wasze zaangażowanie, za empatię, za to, że zawsze na Was możemy liczyć. I to nie jest przypadek, że w ustawie o ochronie ludności i obronie cywilnej jesteście wymienieni jako jeden z czołowych podmiotów ochrony ludności. Bo wszyscy doskonale wiemy, że na Was zawsze można liczyć, o każdej porze dnia i nocy. I za to chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować, życząc również wiele zdrowia, satysfakcji, szacunku i uznania i wdzięczności od naszych mieszkańców, bo wdzięczność od władz samorządowych gminy Więcbork zawsze ją macie. Bardzo serdecznie dziękuję, życzę wiele radości nagrodzonym i wyróżnionym, życzę udanego świętowania.
Druhny i druhowie, ja powiem krótko, zawsze możecie liczyć na Radę Miejską w Więcborku. Myślę, że druh Andrzej Wenda to potwierdzi. Na pewno zawsze jesteśmy do Waszej dyspozycji. Wszystkiego dobrego.
Jest doskonałą również okazją do tego, aby złożyć wyrazy uznania, szacunku i gratulacje dla drużyny OSP Sypniewo za zajęcie pierwszego miejsca w 12. ogólnopolskim turnieju halowej piłki nożnej drużyny OSP o Puchar Prezesa Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP. Bardzo serdecznie gratulujemy, życzymy Wam kolejnych sukcesów. Wasz sukces jest potwierdzeniem tego, że działacie wspólnie i potraficie współdziałać, dbacie o swoją tężyznę i zdolności fizyczne. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratulujemy. Jesteśmy dumni z Waszych osiągnięć. Tak jest.
Majówka w Więcborku to także zawody motocrossowe na torze Plebanka. Przez 2 dni 300 zawodników we wszystkich niemal kategoriach walczyło w pierwszej rundzie Mistrzostw Polski Strefy Północnej. Było jak zawsze głośno i widowiskowo, a na przyszły rok Więcborski Klub Motorowy zapowiada przebudowę toru i imprezy z jeszcze większym rozmachem. Panie prezesie, majówka w Więcborku również pod znakiem zawodów motocrossowych. Dwudniowe zawody właśnie, co się będzie działo, jakby pan nam powiedział?
Tak, są to zawody rangi mistrzostw strefy okręgu, ale pod nazwą Amic Energy Super Putar.
Do mikrofonu. Mhm.
No, pierwszy raz nam się udało zrobić zawody o takim wysokim zestawieniu nagród. Także dla zawodników naprawdę to są bardzo zawody, no mówię, jest w ogóle bardzo duża frekwencja zawodników.
No i zawody przebiegają na razie pomyślnie.
Okej, panie prezesie, to są zawody rangi Mistrzostw Strefy Północnej Polski, tak? Zdaje się.
Tak.
A czy jeszcze się w tym sezonie można spodziewać zawodów, jeśli chodzi o Mistrzostwa Polski albo Puchar Polski?
Nie, w tym roku nie. W ogóle w tym roku Mistrzostw Polski w motocrossie nie będzie, bo Zarząd Główny Polskiego Związku Motorowego odwołał Mistrzostwa Polski.
No. Mhm.
No a Puchar Polski jest już przyznany, my nie otrzymaliśmy, najbliższy będzie w Człuchowie.
Mhm.
My zrobiliśmy te zawody, udało nam się, uważam, że zawody są naprawdę na wysokim poziomie.
No właśnie, widać, że tutaj się sporo dzieje.
Nawet wyższy poziom, tak, wyższy poziom jak dotychczas zorganizowanych Mistrzostw Polski. Także są naprawdę przygotowane te zawody, super. My staraliśmy się jak mogliśmy, jest duża frekwencja zawodników, około 300 zawodników. Dopisali kibice, pogoda też dopisała, no także jest fajnie.
Okej, panie prezesie, czego należy się spodziewać po zawodnikach WKM-u? Na tych zawodach dzisiaj i jutro, ale też na całym sezonie.
Na tych zawodach dzisiaj i jutro, no mamy zawodników, mamy młodych dużo zawodników, bo nasi starsi zawodnicy są albo kontuzjowani, albo zmienili barwy.
Mhm.
Jesteśmy małym klubem, trochę biednym, także nie stać nas na utrzymanie drogich zawodników.
Co roku pan to samo powtarza.
Tak, ale budujemy od nowa kadrę, także zawodnicy zaczynają jeździć, starają się. Nie są to miejsca na podium, ale już zaczynamy ich widzieć w pierwszej dziesiątce, także cieszymy się, że jeżdżą, że mogą brać udział w takich zawodach.
Okej, a jesteśmy u progu sezonu, a na jego zakończeniu czego się pan spodziewa? Z czego będzie pan zadowolony? Albo inaczej, a czemu, a kiedy uzna pan, że nie poszło tak, jak chcieliśmy?
Wie pan, no to jest sport. To jest sport. My staramy się przygotować chłopakom możliwość trenowania i w Więcborku nie ma takich zawodników, którzy by mogli startować i przynosić dobre punkty. No jest to bardzo trudny sport. W początkowej fazie się w miarę możliwości rodziców jest, a później jak już naprawdę trzeba mieć bardzo duże pieniądze, żeby ten sport, żeby jeździć i dalej trenować i dalej i startować, i zajmować wysokie miejsca. Także my staramy się tutaj przygotować chłopakom jak najlepsze warunki. Na pewno to są warunki na tym naszym torze bardzo widowiskowym, bardzo dobre. A czy nam się uda zrobić jakieś miejsce? No coraz trudniej. Jest kilka klubów, które bardzo trudno nam będzie przeskoczyć. W zeszłym roku, mimo tak małej ilości, udało nam się zająć czwarte miejsce, a nie jedne kluby naprawdę są bardzo bogate, a my na naszym małym Więcborku z taką zasobem finansowym bardzo niskim, no staramy się jak najwyżej, jak najlepiej startować.
Okej, panie prezesie, jeszcze na koniec o tor zapytam. Wspomniał już pan o tym. Rzeczywiście bardzo fajny, bardzo widowiskowy. Czy w tym roku jakieś zmiany, czy...
Tak. W tym roku mamy tylko homologację, skończyła nam się homologacja.
No właśnie.
Zrobiliśmy homologację okazjonalną na te jedne zawody.
Z tego względu, że chcemy zrobić przebudowę tego toru. No chcemy trochę go zmienić, żeby był jeszcze bardziej, żeby był bezpieczny, jeszcze bardziej widowiskowy. Także w tym roku to zrobimy i na następny rok już z nową homologacją będziemy organizować zawody na podobnej rangi, czy nawet lepszej, jak nam się uda.
Dobra, super, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
I na koniec zobaczcie, jak wyglądała majówka w Więcborku. Były oficjalne uroczystości związane z rocznicą uchwalenia Konstytucji 3 maja, był piknik majowy przy molo i było oczywiście, co stało się już majówkową tradycją w Więcborku, wspólne odtańczenie poloneza.
W tym miejscu i w tym dniu chciałbym przywołać słowa jednego z ojców niepodległej, marszałka Józefa Piłsudskiego, który mówił o znaczeniu pamięci historycznej dla tożsamości narodu. Naród, który traci pamięć, przestaje być narodem. Staje się jedynie zbiorem ludzi czasowo zajmujących dane terytorium. Słowa te przypominają nam, jak ważne jest pielęgnowanie pamięci o naszych historycznych osiągnięciach, o wysiłku naszych przodków, którzy walczyli o wolną i sprawiedliwą Polskę. Dzisiaj, kiedy wspólnie świętujemy radosną rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja, oddajemy hołd jej twórcom. Niech nasza obecność będzie również zobowiązaniem, że będziemy godnymi spadkobiercami ich dziedzictwa, że budować będziemy silną, niepodległą i suwerenną Polskę, która z dumą kroczy drogą wyznaczoną przez ducha Konstytucji 3 maja. Wszystkim Wam życzę radosnego wspólnego świętowania tej radosnej rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Niech żyje wolna, niepodległa i suwerenna Rzeczypospolita. Wiwat maj! Wiwat 3 maj!
Uwaga. Czy jesteśmy gotowi? Dobra, uwaga. 3, 4.